Mieszkał raz w koszarach, młodziutki
Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kuchni ze Smakiem. Moi kochani smakosze, dziś przygotujemy polskie pierogi. Jakie to są, to za chwilę Wam pokażę. Pokażę Wam również, jakie są składniki niezbędne do przygotowania. W opisie znajdziecie dokładne składniki, kaloryczność, ale zanim przygotujemy razem te pyszności, zachęcam Was do subskrypcji. Znajdziecie mnie również na Instagramie, Facebooku, a także TikToku. No i oczywiście, jeśli tego nie robicie, kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Ja teraz zakładam swój fartuch. Mam nadzieję, że Wy również swój założycie i razem, krok po kroku, będziemy przygotowywać te pyszności. Zaczynamy!
Szara mara, maleńki bagnecik, no i jeszcze coś, ale o tym szat, jedną małą rzecz, la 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 la. Ona tam mieszkała, za lasem, za wzgórkiem, dwa warkocze miała i kapelusz z piórkiem, no i jeszcze coś.
Ja już swój fartuch założyłam, mam nadzieję, że Wy również, dlatego chodźcie tutaj niżej. Pokażę Wam, jakie są składniki niezbędne do przygotowania polskich pierogów i już Wam tłumaczę, dlaczego one są polskie. Na moim profilu, na moim kanale możecie znaleźć już pierogi ruskie. A pierogi polskie to nic innego jak nasze lubelskie pierogi, uwaga, z białym serem, kaszą gryczaną, miętą, no i oczywiście cukrem do smaku. Polskie pierogi dlatego, że babcia Marysia zawsze tak na nie mówi, dlatego ja tutaj dzielę się tym wspaniałym przepisem prosto z Lubelszczyzny. Mam nadzieję, że te pierogi Wam zasmakują i będziecie cieszyć się smakiem z całą swoją rodziną. Chodźcie niżej, pokazuję Wam, jakie składniki są potrzebne do przygotowania tych pierogów. Zacznijmy od składników niezbędnych do przygotowania ciasta. Mamy tutaj mąkę, mamy również sól, będzie potrzebna nam również gorąca woda. Nie wrzątek, jednak musi być ona gorąca. Trzy składniki i pyszne ciasto będzie już zagniecione. Jednak uwaga, na moim kanale możecie znaleźć ciasto na pierogi z dodatkiem żółtka. Jest ono rewelacyjne i możecie również je przygotować, będziecie zachwyceni. Oprócz składników na ciasto będzie potrzebna Wam kasza gryczana do farszu, ser twarogowy, ja mam tutaj ser chudy, 500 gramów, listki mięty, ja tutaj mam świeżą miętę, Wy możecie dodać miętę suszoną, bo tradycyjnie dodaje się do tych pierogów właśnie miętę suszoną. Do tego cukier do smaku i wszystkie składniki już poznaliście. Bierzemy się za przygotowywanie ciasta. Mąkę mamy już odmierzoną. Mam tutaj razem ze sobą wagę.
Teraz odmierzymy sobie 300 ml gorącej wody. Mam tutaj zagotowaną i będę sobie wlewała. 300 ml jest tutaj już w środku. Dodam sobie teraz również pół łyżeczki soli do smaku. Nie wyjęłam łyżeczki, to dodam sobie 1/4 łyżki soli do smaku. Całość razem mieszamy na początku za pomocą łyżki i za chwilę będziemy wyrabiać ciasto ręcznie. Ciasto wstępnie się bardzo szybko zagniata, dlatego szybciutko robimy tutaj miejsce na naszej stolnicy i będziemy zagniatać je ręce. Jak widzicie, ja nie mam pierścionków, zdejmijcie sobie waszą biżuterię i będziemy zagniatać ciasto dłońmi. Wstępnie jest już ciasto wymieszane, dlatego teraz wykładam je na naszą stolnicę. Dokładnie, za chwilę jeszcze łyżkę. I co, teraz zagniatamy. Powiem Wam, że mi zagniatanie w takiej temperaturze naprawdę odpowiada, bo jest niesamowicie zimno, a ciasto jest gorące, dlatego korzystam z chwili, bo za chwilę ono się zrobi zimne. Ale mamy rozgrzaną również kozę, a na kozie, nie powiedziałam Wam, jest już wstawiona woda. Także będziemy wrzucać nasze pierogi na gotującą się wodę, nie będziemy w ogóle czekać. Myślę, że pójdzie nam to sprawnie. Bardzo zależy mi, żeby poszło nam sprawnie, bo jak dobrze wiecie, dzisiaj byłam w programie Pytanie na śniadanie. Mamy aktualnie godzinę 14 i trochę nam się śpieszy, by Wam zmontować film, byście mogli widzieć kolejne pyszności i byście mogli cieszyć się smakiem razem ze mną. I dzisiaj jest święto placka ziemniaczanego. Na moim kanale tutaj możecie znaleźć przepis na placki ziemniaczane, ale uwaga, nową wersję przygotowałam Wam na krótki film, także zobaczycie ten przepis albo jeszcze dzisiaj późną nocą lub jutro rano. I korzystając z tego, że jest dzisiaj święto placka ziemniaczanego, dokładnie tutaj wstawię Wam link. Pokażę Wam się ikona i kliknijcie w nią i przekieruję Was do przepisu na placki ziemniaczane. Będziecie mogli przygotować je z mojego przepisu. Nasze ciasto na pierogi jest już gotowe. Zobaczcie, teraz przykryję je sobie miską i odstawię ciasto na 15 minut. My w międzyczasie przygotujemy sobie farsz. Wy, jak dobrze widzieliście, już mam kaszę gryczaną ugotowaną. Wy ugotujcie sobie kaszę najlepiej jakieś 2 godzinki wcześniej, by ona nie była gorąca, by była ona przestygnięta. I bierzemy się za nasz farsz. Mamy tutaj 500 gramów twarogu. Ja Wam mówiłam, że mam tutaj twaróg chudy. Teraz do środka wsypię sobie 3 łyżki cukru. Raz, dwa, trzy. Jeśli lubicie bardzo słodkie pierogi, dodajcie więcej. Ja uważam, że tyle w zupełności wystarczy. I teraz rozgniatamy za pomocą widelca nasz ser. Ten cukier musi się rozpuścić, dlatego najlepiej gdybyście dodali tutaj drobny cukier, jednak taki zwykły, również będzie dobry, jednak będziecie musieli dłużej go rozdrabniać. Jak mi się już tutaj cukier rozpuści w naszym serze, to za chwilę się widzimy. Nasz ser już z cukrem jest pięknie wymieszany. Teraz czas na miętę. Ja mam specjalne nożyczki do zieleniny, także tymi nożyczkami sobie posiekam miętę. Jednak uwaga, moja mięta jest bardzo intensywna, dlatego posiekam tutaj tylko i wyłącznie 4 listki. Wy śmiało możecie dodać takiej kupczej mięty pół pęczka. Siekam teraz naszą miętę naprawdę dość cienko. I ta mięta to nie jest mój żaden wymysł, bo te pierogi są na Lubelszczyźnie robione od wielu, wielu lat. Kończę już tutaj siekać za pomocą nożyczek naszą miętę. Teraz sobie wszystko dokładnie wymieszam i na koniec tutaj ląduje kasza gryczana. Mam tutaj ugotowane 150 gramów kaszy gryczanej. Wsypuję ją teraz do naszego sera, stopniowo wsypuję i mieszam. Musimy się śpieszyć, bo woda nam na pierogi się już gotuje. Wybraliśmy tym razem naprawdę duży garnek, bo zamierzam przygotować dużo pierogów, jednak od razu Wam mówię, tutaj dużo pierogów nie przygotujemy, bo jest zimno, za chwilę zrobi się ciemno. Przygotuję, myślę, dwie takie partie do gotowania, a resztę już przygotuję sobie na spokojnie w domu. Wy już będziecie mogli wtedy przygotowywać swoje, bo będzie to na pewno po publikacji tego materiału. Nasz farsz jest już gotowy. Zobaczcie, jak on się prezentuje. Teraz czas przygotowywać pierogi. Przygotujcie sobie około 20 gramów mąki. Podsypiemy sobie mąką, jednak sobie tutaj zbiorę, bo troszkę mi się rozsypało naszego farszu.
I będziemy rozwałkowywać nasze ciasto. Ciasto już odpoczęło, dlatego chodźcie, zobaczcie, jakie ono jest fajne, jakie jest elastyczne. Zobaczcie. Jest naprawdę fajne. Przepis na to ciasto to nic nowego, jednak warto je przygotowywać w swoim domu. Pyszne, proste, czego chcieć więcej. Słuchajcie, muszę zdjąć kurtkę, założę sobie tą bluzkę, którą miałam, bo frędzle będą mi przeszkadzać w lepieniu pierogów. Ściągnę sobie mikrofon i za chwilę my się widzimy, przebiorę się tylko. Jestem z powrotem, montuję mikrofon i bierzemy się za przygotowanie ciasta. Ciasto podzielę sobie na pół. Jedną połowę sobie schowam z powrotem pod naszą salaterkę. Rozwałkujemy sobie teraz ciasto. Ciasto rozwałkowujemy naprawdę cienko. W sumie wszystko zależy od Was, bo jedni lubią jakieś ciasto pięknie i cieniutko rozwałkowane, a inni zaś lubią, jak to ciasto jest nieco grubsze. My zrobimy cienkie ciasto, będzie na pewno pysznie. Jak już rozwałkuję ciasto, to za chwilę się widzimy. Nasze ciasto jest już pięknie rozwałkowane. Teraz przygotujcie sobie szklankę, ring. Ja tym razem mam mniejszy ring i za pomocą tego ringa będę wykrawać tutaj nasze kółka. Jak już wykroję wszystkie kółka, to za chwilę się widzimy, bo będziemy nakładać farsz. Będą to naprawdę małe pierogi. Kółka są już wycięte, dlatego szybciutko ściągam nadmiar ciasta, chowam go pod naszą salaterkę, żeby ono nam nie wyschło. A teraz zobaczcie, jakie to ciasto jest elastyczne. Widzicie, możemy rozciągać je w każdą stronę. I do środka ciasta nabieramy teraz łyżeczką porcję naszego farszu. Wkładamy, dokładnie ugniatamy. Dodajemy tutaj kolejną dokładkę, bo nie żałujemy naszego farszu. I za chwilę zlepiamy. Ja tradycyjnie będę zlepiała nasze pierogi i robiła falbankę za pomocą łyżeczki. Także na początku zlepiamy naszego pieroga. Chowamy nadmiar kaszy. Zlepiamy pieroga.
I takiego mini pierożka. Widzicie, jak fajnie on wygląda, jak ma kaszę w środku. Za pomocą łyżeczki robimy piękny kształt. Widzicie? Pierwszy jest gotowy, dlatego ja szybko robię kolejne pierogi. Widzimy się, jak będę już wrzucać nasze pierogi na gotującą się wodę, bo nasza woda wrze już od pewnego czasu, także muszę się spieszyć. Zobaczcie wy, mam nadzieję, że operator podniesie teraz pokrywkę. Tylko uwaga na kamerę, żeby nam nie zaparowała. Widzicie? Woda nam już wrze, dlatego śpieszę się i za chwilę się widzimy. Moi kochani smakosze, nasze pierogi, w sumie jedna z partii, z trzech partii jest już gotowa. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, już się pomyliłam. Nieważne, jak będę rzucała, policzę Wam, ile jedna partia ma pierogów, powiem Wam, ile będzie mniej więcej pierogów, takich mini pierogów i później będziemy cieszyć się smakiem. Chodźcie teraz do naszej kozy, będziemy wrzucać nasze pierogi. Ja ugotuję Wam tylko jedną partię, bo tak powoli zaczyna coś padać. Nie wiem, czy to jest śnieg, czy to jest deszcz, ale jak rano jechaliśmy do Warszawy, to padał marznący deszcz. Uwaga, przygotujcie sobie łyżkę drewnianą i rzucamy nasze mini pierogasy. Zobaczcie tutaj, jakie są mini. Rzucamy. Ja rzucę te wszystkie pierogi na jeden raz. Mam duży garnek, jak doskonale widzicie. Nie będziemy się bawić w dwie partie. Jeśli bym gotowała w tym garnku glinianym, musiałabym podzielić to na dwie części. A tutaj ugotujemy, za chwilę wyciągamy. I uwaga, takie pierogi w moim domu się je ze słodką śmietaną. Wy z czym je podacie, to już zależy od Was, ale polecam Wam właśnie słodką śmietanę. I za chwilę one się ekspresowo ugotują, będziemy cieszyć się wspaniałym smakiem. Słodka śmietana. Niektórzy dodają jeszcze dodatkowo cukier i smak wspaniały. Za chwilę się widzimy. I teraz gotujemy nasze pierogi do momentu wypłynięcia. Nie gotujemy ich dłużej, one szybciutko nam się ugotują. I czekamy. Już jeden nam pływa. O, zaraz wypłynie reszta. Pomieszam jeszcze raz i uwaga, chwila, nasza koza świetnie się tu sprawdza. Widzicie? Jeden pływa, drugi pływa. Czekamy na pozostałe. Moi kochani smakosze, nasze pierogi są już gotowe. Wyciągam je za pomocą naszej łyżki. Zobaczcie, tak one prezentują się na naszej łyżce. Teraz czas wyłożyć nasze pierogi na piękną porcelanę, porcelanę chodzież. Ja tutaj szybciutko, o nawet w naszych pierogach miętę tutaj widać.
Ja szybciutko wyciągam nasze pierogi i za chwilę Wy zobaczycie efekt końcowy.
Jedną małą rzecz. La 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 la. Ona go poznała gdzieś na karnawale, jak go pokochała, całusa mu dała, no i jeszcze coś, ale o tym szach. Jedną małą rzecz. La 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 la.
Moi kochani smakosze, nasze pyszne pierogi są już gotowe. Ja wiem, że są one pyszne, a Wy musicie przygotować je w swoim domu i wtedy będziecie cieszyć się smakiem razem ze mną. Ja za dziś Wam serdecznie dziękuję. Dziękuję również za miłe słowa po dzisiejszym wystąpieniu w programie Pytanie na śniadanie. Słuchajcie, próbujemy tych pyszności. O, wiem co zrobię. Przedzielę naszego pieroga na pół. Wy zobaczycie, jakie nasze ciasto jest delikatne. Zobaczcie, jak tego ciasta tutaj jest mało, a zarazem farszu bardzo dużo, jak na mini pierożki. Ja za dziś Wam serdecznie dziękuję. Obowiązkowo widzimy się jutro z kolejnym prostym, a zarazem pysznym pomysłem. Cieszcie się smakiem razem ze mną. Do zobaczenia!